Witam. Dzień dobry.
Nie wyobrażam sobie jakiegoś placka supportować. A Zyra mocna jest teraz, jak coś, bardzo mocna.
Zyra mocna?
Ty chcesz, chcesz się zgadać na duo jutro?
Jutro nie streamuję.
Na A, okej, dobra.
No. Ja weekendy wolne robię.
Widzowie, nie zintujemy tego bota. Na słowo harcerza.
A byłeś w harcerstwie?
Yy, byłem przez parę dni, bo mnie kolega zaprosił, chciał mnie wciągnąć, ale mi się nie spodobało. I ten kolega był trochę głupi, bo się dziwnie zachowywał w podstawówce.
O kurwa, a co robił dziwnego? Po prostu się całokształt dziwnie zachowywał, taki był.
No mówili na niego kanafa i on y, był bardziej upo niż ja jestem teraz i potrafił na przykład wziąć, zjeść y, chleb od rodziców na śniadanie do buzi, dać to na rękę i wszystkich tym rzucać albo gonić tym, co miał na ręce.
W sensie brał chleb, mielił mordą, wypluwał i rzucał w ludzi.
Tak, no, ale ja chodziłem do podstawówki yy, na Dębcu, to jest taka dzielnica w Poznaniu, no taka, no dresy, adidasy, abibasy, woda, piwo i menelstwo, nie?
I patologia, z patologii był, tak?
No.
Okej.
I właśnie w tej podstawówce był taki Marcin, co mi wy, wy, wyjebał gonga. Gadałem sobie z taką koleżanką na lekcji W F u na temat siatkówki przy stole ping-pongowym. Sobie z nią gadałem i zaczął schodzić Marcin po schodach tak losowo i podszedł i chciał mi sprzedać lepę, ale nie trafił, więc wyjebał Monice. Ona padła na ziemię, a później mi wyjebał le- le- lepę i uciekł.
Czekaj, komu wyjebał najpierw? Bo banowałem akurat.
<laughs> Mojej koleżance Monice wyjebał lepę, później wyjebał lepę mi i uciekł po prostu.
What?
I, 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 i z mamą na...
A czemu jej wyjebał?
Nie mam pojęcia. I on ogólnie był dziwny, bo później się go bałem, nie? Nie chciałem, żeby mi dokuczał, więc się tak jakby z nim kolegowałem, bo się go bałem. I mnie raz za...
O kurwa, to taką taktykę obrałeś.
Tak, taką taktykę, no bo bałem się go, nie? No to...
A to nie możesz się bać, nie możesz się bać właśnie tych ludzi.
No i zaprosił mnie do siebie, żebyśmy w gry pograli, nie?
O kurwa, to już brzmi dobrze, no.
I zgad... I zgadnij, co zrobił. Powiedział babci, że ma wypierdalać po zakupy, a jak schodziła po schodach, to jej napluł na głowę.
Babci?
Tak, swojej, no.
O kurwa, i z takimi ludźmi się zadawałeś.
No bałem się go, nie?
Ale poszedłeś z nim pograć.
No tak, no.
Ze strachu? No to jest dziwne.
Trochę tak, no.
Bo jakbym się bał kogoś, to bym nie chciał z nim spędzać czasu. Ja wiem, że to jest jakaś logika w tym, ale...
No. No ale chyba do zrozumienia, że tak robiłem, czy nie? No chyba tak, no jak się kogoś boisz.
Nie no, to, to, to się zrozumie, więc ja nie kwestionuję tego, że jest to, jest to jakaś metoda, że próbuję się zakumplować z kimś, kogoś, że się boi, żeby ci nie dokuczał.
Ale to czy to rozwiązuje problem? Nadal spędzasz z tą osobą jakiś czas. O, to, wiesz, to też jest to, że otaczasz się pojebami, to sam się stajesz pojebem.
No.
Nim podświadomie.
Ale ogarnął się chłopak.
Ogarnął się, no. Ty go ogarnąłeś może. To był twój boski wpływ.
Nie, nie, no, no ja, ogarnął się, nie?
Ta?
Ta, ćwiczę M M A z wojownikiem.
Wyrósł z tego. W klubie poznańskim nazywa się Bonus B G C.
Daj na nutki. No i ten jeszcze Marcin raz na przykład gonił mnie po szkole i rzucał we mnie mlekiem pyrkiem.
To jest mleko pyrko.
Pyrek. W podstawówce ja miałem tak, nie wiem czy wy mieliście, że mieliście mleko. Mogliście mieć za darmo zwykłe, a za dopłatą chyba dwadzieścia złotych miesięcznie mieliście chyba waniliowe albo czekoladowe i codziennie, codziennie przewodniczący klasy brał skrzynkę mleka dla każdej klasy i rozdawał mleko.
O!
Ja tak miałem w podstawówce.
Ja akurat tego nie miałem niestety, ale tak, wiem, miałem znajomych, co brali to mleko. Bo to też było jakieś dofinansowywane, jak ktoś był z biedniejszej rodziny, to dostało to za darmo w ogóle.
No ja miałem białe mleko, te waniliowe.
Spoko.
No spoko to było. A co? A w dzisiejszych czasach to się drożdżówek.
I tym mlekiem rzucał was, tak? Mlekiem was po prostu rzucał?
Nie, we mnie.
Ale wiesz, wiesz co, bo on też, bo taki człowiek, on se pozwala na takie rzeczy właśnie jak rzucanie w kogoś, atakowanie, plucie, tylko ze słabszymi.
No. Wiesz co?
I teoretycznie wiesz, że on jest, powiedzmy, nie, może być groźny, nieobliczalny i nie chcesz być agresywny, ale właśnie jakbyś się może mu tak zraz postawił, to może by nabrał respektu.
No. Wiesz co, bo, bo wiesz, wiesz co, ja, ja mu się raz postawiłem, nie? I on się na początku mnie trochę obawiał, dlatego że miałem przyjaciela Huberta.
No.
My byliśmy w czwartej podstawówce, a Hubert był w szóstej, był większy od niego o głowę, no i był silniejszy. No i się ja raz mu postawiłem i go postraszyłem Hubertem, nie? Jak chciał mi dokuczać. To może dlatego później mi dokuczał, no bo później Hubert poszedł do, do gimnazjum, nie?
No. Aha, już wiedział, dobra, Huberta nie ma, to się wpierdalam w ciebie. Tak sobie pomyślał.
No, może dlatego się na mnie uwziął. No bo on raz do mnie przyszedł, pyskował się do mnie, sadził, a ja, ja tylko ty, bo zaraz mojego zioma zawołam, nie?
I co, i się...
Huberta.
A tam tak wszyscy.
To dębiec. Czemu mam przestać, widzowie? Siema Shiby. Historie, które teraz opowiadam, są widzowie prawdziwe. No co, kurwa, nie wierzycie mi, że jakiś ziomek mnie gnębił w podstawówce, czy co?
Uwaga, uwaga. Ja pierdolę.
Ja pod max pójdę, tylko staraj się granaty dodżować.
Wiadomo, wiadomo.
Mają heala? Ej, oni heala nie mają. Nie mają heala.
Potrzebujemy warda postawić, żeby nas nie zgankował dżungler.
Ja, ja nie mam, postawiłem.
Ja postawię.
Ładne, ku. Masz warda, żeby dać?
Tak, ja mam heala, tego spokojnie jeszcze. Ogólnie to są mega nowy.
Kurwa, prawie. Jesteś dead.
No byłem, byłem, byłem.
Kurde, no, no dwa razy master do nas wszedł.
Ta, ale jeden za jeden zrobiliśmy, więc okej.
No, tylko asystki nie mam. A tyle ich popałkowałem.
Sam Razora się robi pierwszego, nie, widzowie?
A ten, co chodził po szkole bez koszulki, to szczurek był, ale go wyjebali. U mnie w podstawówce patola straszna była.
Przejebane, co? W sumie takiej patoli. Dobrze wspominasz te czasy? Niby się dobrze wspomina dzieciństwo, ale...
No mi się fajnie gimnazjum e, wspomina, bo w gimnazjum chodziłem na Podolanach, to taka jest dzielnica, gdzie wszyscy mają domki jednorodzinne, wiesz, takie, wiesz o co chodzi, nie?
Dobra, wiem. To tam normalniejsi ludzie, ale to też pewnie może się trafić.
I tam... Nie, nie było w gimnazjum takich cycków.
Taki. O, nie może się cofnąć, patrz.
Nie mam warda. Siema Najczaki, hejka.
Nie mamy warda, tu może być Master Yi. Mi się wydaje, że będzie nawet. Skoro ona tak wchodzi, to musi tu, tylko że jest głupia.
Nie, w średniej nikt się nade mną nie znęcał. W szkole średniej wszyscy mieli wyjebane na wszystko. Każdy chodził tylko, żeby jak najszybciej skończyć zajęcia i iść do domu. Ciężko było jakąś znajomość.
Sorry.
Oj, przepraszam.
Nie, to ja też, wiesz, kichałem akurat.
Ja ich tak połkuję. Mało many już mam.
Bo już many nie masz, nie?
No ale mamy plejty.
Tak, zaraz musisz cofnąć. Musisz oszczędzać manę. Autoatakami staraj się z takiej rozładowywać, jak masz. No to nie kalarepkę możemy skoczyć wziąć?
Nie, no mam ma, ma, manę na jedno kombo.
A bo to...
Weź...
To przepuszujmy, weźmy...
Zik... Ty, czemu sadzonka go nie biła? Wiesz co, mamy jeszcze plejta. Weźmy plejta.
Tak, tak.
Ty, w teorii możemy zostać. Ziggs też nie ma many, nie?
No, ja mu przerwę Ricola, pa. No, nieźli są tutaj zawodnicy.
Da, to, ta fala i reset, reset.
Tak, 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 tak.
Nice, dobra. Zajebiście, mam tysiąc sto złota. Mamy kontrolka, mam flasha, mam ignite'a, mam sorce kupione. Tak, chodzę cały czas chodzę na siłownię. Byłem wczoraj. Jak wejdą nam na plecy, dymamy ich. Kurwa, sorry, mogłem chyba lepiej zagrać.
Nie mogłeś lepiej zagrać e, ten, Alex.
Wiem jak R K działa, podrzuca i sadzonki bufuje. A najfajniejszą rzecz, jaką z, po-, z podstawówki wspominam, to jak taką świnkę morską czyłem. O, albo pamiętam jak były lekcje, przy, jak była przyroda. Jak była przyroda, to zawsze się z takim chomikiem bawiłem. Zawsze prosiłem panią od przyrody, czy mogę się z chomikiem pobawić. Mieliśmy takiego chomika w klasie i raz w tygodniu jedna osoba w klasie mogła wziąć tego chomika do domu. Fajne to było.
Lol. Fajne to było, no.
No, no.
Słyszałem o czymś takim, że czasem jest coś takiego. A to był chomik klasowy? Taki trochę?
Tak, chomiczek taki, no. Zawsze się z nim bawiłem i go karmiłem.
Ale, ale to on w sumie był przynoszony do szkoły i z, z, później z domu znowu do szkoły?
Nie, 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 ten chomik był w klasie po prostu.
A co się z nim działo, kiedy nie było lekcji? Po prostu byliście po lekcjach. On zostawał sam w klasie?
Ej, nie mam pojęcia. Ej, szczerze nie wiem.
Znaczy teoretycznie chomik sobie da radę, dasz mu jedzenie, picie, to on przeżyje, nie? W sumie, no nic, nic mu nie będzie.
Nie wiem, no tak jakby chyba opiekowała się nim pani od przyrody.
A ktoś klatkę sprzątał? A.
No tak, pani od przyrody, to był jej chyba chomik. Ja jestem martwy, może ty uciekniesz.
Ja pierdolę, ja też.
No, chyba gramy na lepszych graczy na bocie.
Dobrze są, no.
Dlatego nie gram bota.
No dobrze gracze na bocie grają.
Czterech masz na bocie, masz tysiąc H P i ciebie...
Ale to tak nie możesz patrzeć, bo to jest ko coś kosztem czegoś. To, że tu jest czterech, to znaczy, że na jednej części mapy mamy przewagę i zobacz, Aatrox ma jeden zero jeden, widzisz? Czyli na przykład Mid ma jakąś przewagę w milionach, bo też nie roamował. To jest coś za coś, nie? Ty też grając bot lane, Caitlyn, Zyra, skazujemy się na ganki.
Nie weźmiesz tej taczki.
To jest najłatwiejsze nie do zgankowania. Nie ma łatwiejszej, nie? Nie ma łatwiejszej. Więc ciężko się dziwić, nie? Że tutaj chłopaki wpadają.
Daj, puszujemy to, musi cofnąć.
No, ja mam erkę, bo jak go trafimy czymś, to, to go dojadę.
Powinieneś mu już rzucać erkę.
No mogę, mogę.
By był low? Kurwia mnie ta Syndra. Uważaj, ej, Krzysiu!
Erkę masz, nie? No to...
Mam, mam. Bijemy się z nimi?
Będziesz musiał erkować, stary. Tutaj. Kurwa.
Nie wiem.
Wyjebał nas. Ona się sfleszowała. A, dobra, chuj z tą grą, tak szczerze też. Ja się dziwię, że tak długo w ogóle na tym bocie był. Mega długo był. No dobra, dobra, my tak swoje zrobimy.
Szedłbym do mida, ale nie chce mi się. Siedził nas G i ten, i Korki całą grę, chłop nas pinguje. Eee, filmy ogląda na Netflixie.
No ale na streamie no już mnie nie jesteś, nie?
A, na streamie.
No.
A to...
Zaciskasz zęby i, i grasz dalej.
No chyba coś takiego. Siedzę cicho.
E, no to... Nie wiem, czy to dobre. Takie siedzenie cicho smutnemu. Dobra.
Tak, Krzysiu, ja uciekam, dziękuję za duoski.
A, spoko. Dzięki, dzięki. Trzymaj się. Odpocznij, zasłużony.
Fajnie się gra, możemy, możemy sobie po, pograć next time, tak na tryhardziku na tym bocie, nie?
No.
Tak już pod same winki.
Znaczy, bot i tryhard to jest takie, wiesz, trochę niespójne ze sobą.
Życzeniowe?
No.
Dobra, ale tak czy siak dziękuję, że mogłem dzisiaj spędzić z tobą czas.
O, ja się cieszę, że też to mnie napisałeś i co pograliśmy. Także wjeżdżaj w weekend, wyśpij się, odpocznij.
Sprawię, że mój dzień nie wygląda jak gówno, tylko jak żyk.
O, to, to miło.
Więc... <laughs>
Pocieszające. Coś dobrego.
No.
Elo.
Trzymaj się, Krzysiu, pa.